O kurczę, zobaczcie, jak zielone, jak wspaniale, co ten Gutenberg. No, także tutaj mamy performance 100%, struktura 89%. Cała strona ładuje się 0,8 sekundy. Żeby była interaktywna, potrzebujemy 0,6. Siemanko, w tym filmie opowiem Ci o projekcie, który robimy dla klientki. Mówię robimy, bo za chwilę po nagraniu tego filmu będę przenosił projekt i już nie będzie na Elementorze, tylko właśnie będzie na Gutenbergu. Powiem Ci, co i dlaczego zrobiłem właśnie w Gutenbergu, jak to za pomocą Kadence zrobiłem, więc mam nadzieję, że dostaniesz trochę ciekawych informacji. Jak masz jakieś pytania, to pisz śmiało albo maila, albo komentarz. No więc jesteśmy na stronie, która teraz jest na Elementorze i sprawdźmy sobie, jak wygląda ona pierwotnie. To jest narzędzie gtmetrix.com. Wpisałem stary adres, znaczy ten adres będzie cały czas taki sam, ale strona na Elementorze. Chcę Ci pokazać po prostu, jak to wyglądało do tej pory. Tutaj się to analizuje. Sama strona wygląda w ten sposób. Tu jest Agata, tu jest zapis na newsletter, tu mamy opinię, więc strona będzie miała podobną strukturę i podobne informacje, no bo Agata nie zmieniała profilu działalności. Jeszcze chwilę się to analizuje, zaraz będziemy mieli raport, jak to wygląda. Performance 63%, struktura 81%, największy obiekt wczytuje się 2,3 sekundy, no i cała strona załadowała się w 4,2 sekundy, więc wyniki jak na dzisiejsze czasy takie średnie. A tak wygląda nowy projekt w Gutenbergu. Zrobiliśmy go w całości, jeśli chodzi o tę stronę w Kadence Pro. No i tutaj po kolei row layout, podąża za nami menu. Tutaj również row layout i przyciski. Tutaj mamy infoboxy i linki do oferty. Zaraz Ci pokażę, gdzie prowadzą. Sekcja Poznajmy się, tutaj troszkę zmiana kolorku, żeby cały czas sekcje były po prostu oddzielone innymi kolorami. No i tutaj ukłon w stronę Agaty taki jakby, bo te polaroidy, takie zdjęcia są zrobione tak, dlatego że Agata pisze tego bloga no już bardzo długi czas, od 10 lat. Na pewno pisze w ogóle blogi w internecie ponad 10 lat i lubi pisać, więc fajnie, że się zajmuje pisaniem. No i tutaj właśnie taka pamiątka, że analogowe zdjęcia, taka jest symbolika tego. Tu dalej mamy zapis na newsletter. Przygotowaliśmy też dla Agaty bardzo ładny lead magnet. Pokażę Ci go, za chwilę się zapiszę. To jest połączone przez formularz od Kadence, to jest formularz Cadence'owy, połączony przez API z MailerLite'em, więc wszystko się potem dzieje w MailerLite. No i tutaj jest, co mówią o mnie klienci. Ja też jestem klientem Agaty. No i to jest fajne, że to są prawdziwe opinie, bo zobacz, jak sobie klikniesz w tę opinię, No to przechodzisz do tej opinii w Google Moja Firma, więc to jest turbo wiarygodne i w dobie zalewu treści tworzonych przez sztuczną inteligencję i tak dalej, to potrzebujemy być jak najbardziej spójni, więc moim zdaniem to jest super. No i tu taka stopka, która jest w innym kolorze i tutaj jest jeszcze raz menu, polityka prywatności, regulamin, ikonki, gdzie można spotkać Agatę, no i kto to robił, czyli WPziom. Więc tak wygląda strona główna. To, co tutaj jest fajne, to to, że grafiki są w kolorze głównym. No i na przykład jest opieka nad contentem. Klikamy zobacz szczegóły i jesteśmy w opieka nad contentem w danej części oferty, bo ta oferta zaczyna się wyżej, ale jesteśmy akurat w opisie tego danego konkretnego zagadnienia. Na końcu Ci też pokażę, jak ta strona przyspieszyła. Myślę, że warto to sprawdzić. A tak wyglądają konkretne podstrony, czyli właśnie to jest akurat oferta i w momencie, gdy klikniemy w coś konkretnego na stronie głównej, to do konkretnego miejsca w ofercie nasz przenosi. Tutaj pierwsze było żółte, teraz drugie jest żółte, no i tutaj trzecie jest żółte, zadania specjalne. Cały czas mamy call to action do formularza kontaktowego. No i tutaj cały czas jest widać, co jest głównym celem strony, czyli właśnie to, żeby ktoś się z Agatą skontaktował. Sprawdźmy jeszcze zakładkę o mnie. Tutaj jest zdjęcie Agaty, no bo to o Agacie. Kolejne trzy rzeczy, jak Agata pracuje. Tutaj parę słów o misji. No i tutaj takie zdjęcie archiwalne dałem Agaty. Ja nie wiem, czy Agata to widziała. Czy to jest zaakceptowane? Tutaj narzędzia, na których pracuję, żeby pokazać, że no Agata zna dużo narzędzi jako wirtualna asystentka i działa na tych narzędziach, na których Ty działasz, więc na pewno to ogarnie. I tu jeszcze raz social proof, czyli wzmocnienie tego przez opinię klientów. Agata prowadzi także podcast, Podcastynacja, więc tutaj jest zaciągnięty Spreaker, wszystkie ze Spreakera odcinki. No a tutaj, jeśli ktoś woli w innym miejscu słuchać, klika sobie, to się otwiera w nowym karcie. Blog wygląda klasycznie, bardzo czysto wszędzie jest, bardzo dużo białego i tutaj jeśli chodzi o blog, co się zmienia, to to, że jak widzisz tutaj na przykład w oferta, mamy takie kreseczki, taka oferta, natomiast tylko w blogu i tylko w kategoriach jest właśnie w ten sposób to rozwiązane. No i Agata na starym blogu miała podział swojego bloga na różne kategorie, no i tutaj zrobiliśmy również taki podział i po najechaniu pojawia się taka fajna kreseczka, mi się bardzo ona podoba. No i co Tak z technicznego punktu widzenia, to to jest zrobione w Kadence Pro jako Elements, to jest również Kadence Pro i teraz przełączamy się na archiwum, czyli na wygląd właśnie archiwum zaplanowany w Kadence. No i za każdym razem nam się ten tytuł na tym tle pokazuje. To właśnie jest również w Kadence Elements zrobione, czyli mamy zbudowaną po prostu kategorię w ten sposób, że tak to wygląda. Tutaj jest słowo category, które zniknie, żeby bliżej było słowo kluczowe, no bo w ogóle zaraz zoptymalizujemy linki, bo przeniesiemy to na agataborowska.pl, jak tylko zrobię ten film. No i tutaj co jeszcze zrobiliśmy, to to, że stworzyliśmy własny wygląd wpisu. On jest bardzo wąski po to, żeby człowiek się, który to czyta, użytkownik, nie rozpraszał, więc tutaj są powielone te tytuły, które są na stronie. To też są odesłania do innych artykułów, więc całkiem spoko to wygląda. I to, co tutaj na końcu będzie, to call to action. No i tu na dole po wszystkim za każdym razem pokazuje się lead magnet. Myślę, czy by nie zrobić to w jakiejś takiej tutaj jeszcze rameczce, bo by się to trochę oddzielało. Jest tu dosyć czysto i sterylnie, natomiast zastanawiam się, jakby to wyglądało w ramce, więc jeszcze nad tym pomyślę. Myślę o tym, tak jak jest na WPziomku. Zobacz, tu jest strona główna i tutaj jest właśnie taki też lead magnet, 5 kroków do bezpiecznego WordPressa. No i tu jest tak fajnie to oddzielone w ramce, więc tutaj się jeszcze nad tym zastanowię. Natomiast po zapisaniu się, może się od razu zapiszę, żeby Ci pokazać, jak to działa w MailerLite. Znaczy tak to działa, że zapisujesz się do konkretnej grupy. Jeśli masz pytania o e-mail marketing, to również śmiało. Wpisałem swoje dane, no i teraz pobieram poradnik. I tutaj może się zadziać bardzo dużo rzeczy. Może się rozpocząć jakaś automatyzacja, czyli ktoś na przykład może dostać powiadomienie SMS-em, że formularz został wysłany. Akurat tutaj to nie ma racji bytu, ale jeśli to jest jakiś formularz kontaktowy, to jak najbardziej. O, klasyczne powiadomienie mailem. Ja mam to połączone z MailerLite'em, więc tutaj się dopisujemy do odpowiedniej grupy. Natomiast można zrobić jeszcze jedną automatyzację, albo inaczej nazywając redirecta, czyli przeniesienie na inną stronę, bo jeśli ktoś się zapisuje na nasz newsletter, to akurat chce konsumować nasze treści, więc jest w dobrym momencie. Być może, żeby zrobić coś innego z nami <laughs> fajnego, na przykład zapisać się do grupy, tak jak jest w przypadku WP Ziomka. No i tutaj z Agatą nie ustaliłem jeszcze jakiegoś przekierowania. Może być po prostu podziękowanie, dziękuję za wysłanie, sprawdź swój mail, a może być konkretna podstrona w Twoim WordPressie i tak jak właśnie zrobiłem, tylko to prowadzi do WP Ziomka, czyli klikam, pobieram formularz, no i wszystko działa prawidłowo, bo to jest WP Ziomkowy jeszcze jeden krok. Zobacz, zmieniliśmy domenę, ja to tylko na chwilę ustawiłem oczywiście, żeby Ci to pokazać, że możesz tutaj zrobić, on się obalił biedny, że możesz zrobić tutaj jak chcesz redirecta i to jest wszystko wbudowane w Kadence i większość z tych opcji jest w darmowym Kadence, więc to rozpoczęcie automatyzacji i też Merlay Lite, nie potrzebujesz do tego Kadence Pro, no ale możesz właśnie zrobić takie przekierowanie. Ja wracam do strony Agaty. To, co tutaj jeszcze jest, no to oczywiście kontakt, czyli tutaj jeśli ktoś ma ochotę pogadać przez social media, no to wtedy kontaktuje się ikonkami, <laughs> czyli klika w konkretną ikonę albo może napisać przez formularz kontaktowy. Tak wygląda ta strona, a zobaczmy, jak sobie radzi jeszcze na hostingu, gdzie jest bardzo dużo hostingów, bo to jest mój taki roboczy hosting, więc może być troszkę wolniej, ale sprawdźmy to na żywo. Tutaj mamy poprzedni wynik, a może sobie go zostawimy, żeby porównać. Wpisuję tutaj od nowa. OK, mam Agatę Boro, natomiast mieliśmy jeszcze sprawdzić, jak wygląda lead magnet i zapis. Jest od Agaty Borowskiej, tutaj potwierdzam zapis na newsletter, więc ja to zrobię tylko, żeby mi nie uciekło. Kolejny moment, żeby zagadać z naszym subskrybentem. Można go gdzieś tutaj zaprosić, więc zobacz, ile już masz kroków, że coś tam możesz przemycić fajnego i jakoś ten lejek budować zgodnie z Twoją taktyką, czy to pozyskiwania klientów, czy nowych newsletterowiczów. Ja już mam nowego maila. No i chciałem Ci pokazać ten lead magnet, bo my jako firma Ad21 maczaliśmy w nim palce. I tak wygląda właśnie ten prezent za zapis i uważam, że jest bardzo ładny i spójny z tym, co się dzieje na stronie, więc jeśli masz ochotę dowiedzieć się, co możesz zlecić i jak wirtualnej asystentce, to polecam pobrać. No a sam lead magnet jest, uważam, bardzo ładny graficznie, więc jeśli też masz jakieś potrzeby graficzne albo chcesz, żebyśmy pomogli Ci w jakiejś automatyzacji, to śmiało się zgłaszaj na hejka@wpziom. No a my sprawdźmy, czy ta strona coś przyspieszyła. To jest stara strona, to jest nowa. No i teraz chwila prawdy, czy tutaj nam się coś przyspieszyło. Ok, zaraz będziemy mieli wynik, generuje się raport, chwila prawdy. O kurcze, zobaczcie, jak zielone, jak wspaniale, co ten Gutenberg. No, także tutaj mamy performance 100%, struktura 89%. Cała strona ładuje się 0,8 sekundy. Żeby była interaktywna, potrzebujemy 0,6, więc no, kręcimy się wokół 0,8 sekund. Można jeszcze troszkę ten wynik wyśrubować. Pytanie, czy jest sens i potrzeba. Dla porównania Elementorek wygląda w ten sposób, więc dzięki też <laughs> zmianie strony i zmianie edytora troszkę, delikatnie mówiąc, ją przyspieszymy.
A jeżeli tutaj jesteś z YouTube'a i oglądasz sobie to, to mam też taki bezpłatny kurs, jakich narzędzi używam do budowania stron, a na płatnym kursie no pokazuję po prostu, jak takie strony robić. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach. Do miłego zobaczenia. Hejka!